Witamy Was w kolejnym odcinku, w którym pokazujemy, na czym polega prawdziwa magia Logitecha.
Nadajemy do Państwa z showroomu cyfrowej transformacji firmy Statim, w którym na co dzień z powodzeniem integrujemy technologię XLED Pro z technologią firmy Logitech.
Jak doskonale wiecie, przez ostatni czas nastąpiło spore przetasowanie wśród graczy na rynku. Jak to wpłynęło na firmę Logitech?
Zgadza się. Firma Logitech od 40 lat dostarcza jakościowe produkty dla klientów biznesowych, a także użytkowników domowych. Wśród nich rozwiązania do wideokonferencji czy do wideo. Pierwszy webcam, który pojawił się w ofercie Logitecha, to rok 1990. Także Logitech i wideo to historia ponad 30 lat, tak? W tym czasie wprowadziliśmy do oferty bardzo wiele nowych produktów, w tym bohatera dzisiejszego odcinka, czyli kamerę Logitech MeetUp.
Pamiętajcie też, panowie, jedną ważną rzecz, że świat wideokonferencji uległ całkowitemu przeformatowaniu. Do niedawna jeszcze, kilka lat wstecz, jakbyśmy zapytali o wideokonferencję, to byśmy usłyszeli, że jest to rozwiązanie dedykowane do wąskiej grupy odbiorców. Na dzień dzisiejszy wideokonferencji potrzebuje każdy.
Teraz pytanie nie tylko z mojej branży. Czy jeżeli będę nadawał online, czy jakość obrazu i dźwięku będzie naprawdę świetnej jakości?
Jak najbardziej. Logitech MeetUp jest wyposażony w wysokiej jakości kamerę rozdzielczości 4K, a także wbudowane mikrofony i głośniki.
Dodatkowo pamiętaj, Paweł, że jeżeli będziesz w sali, która wymaga wzmocnienia odbioru dźwięku, możesz rozbudować Meetupa o dodatkowy mikrofon.
Jak doskonale wiecie, każdy świetny iluzjonista ma swojego asa w rękawie. Mam go i ja. Rozumiem, że ten produkt jest prawdziwym asem firmy Logitech.
Zgadza się, a to dlatego, że świetnie wpisuje się w aktualne trendy wideokonferencyjne, w to, jakie przestrzenie wyposażamy w naszych biurach i firmach. Najwięcej na dzisiaj, to pokazują wszystkie badania, jest tak zwanych huddle roomów.
A co to takiego?
Huddle room to pomieszczenie, pokój spotkań małego zespołu, czyli spotyka się 2 do 6 osób, współpracują, chcą też się połączyć z innymi osobami za pomocą właśnie wideo.
Ostatnio realizowane projekty z firmą Logitech pokazały nam, że przy ponad 100 różnych salach konferencyjnych typu Huddle Room Meetup wpasował się idealnie w każdą z nich, dając oczekiwane efekty.
Świetnie, gratuluję. A więc karty na stół. Powiedzcie, dlaczego to jest świetny produkt dla mnie, dlaczego mam to kupić, jak mi to będzie służyć.
Jest to rozwiązanie zintegrowane, także w tej małej obudowie masz zawarte zarówno świetnej jakości audio, jak i wideo. Dodatkowo punkt cenowy tego produktu jest bardzo przystępny.
Nie zapominajmy też o szerokokątnej kamerze. Kąt 120 stopni daje Ci duże możliwości, jeżeli chodzi o złapanie wszystkich użytkowników. Dodatkowo, co jest według mnie bardzo ważne dla użytkowników, to jest urządzenie typu plug and play. Jeden kabelek, Power on i jedziemy.
No i to mnie przekonuje. Czuć prawdziwą magię. Kolejne magiczne produkty w następnym odcinku. Do zobaczenia.